Autor pracy Alicja Halicka. Tytuł Pocałunek wieszczki. Projekty kostiumów dla baletu. Rok powstania niedatowane. Tworzywo tempera, akwarela, papier. Wymiary: wysokość pięćdziesiąt dwa i siedem dziesiątych centymetra, szerokość trzydzieści cztery centymetry. Zbiory Museum of Modern Art, Nowy Jork. Na zbiór składa się dziesięć rysunków autorstwa Halickiej, które przedstawiają projekty kostiumów do baletu Pocałunek wieszczki. Na każdej kartce jedna postać. W sumie siedem kobiet i trzech mężczyzn. Pierwszy projekt przedstawia mężczyznę w białym stroju. Stoi w rozkroku z prawą nogą lekko zgiętą w kolanie, a lewą wyprostowaną. Lewa ręka także wyprostowana, lekko odsunięta od tułowia wzdłuż lewej nogi. Prawa ręka zgięta w łokciu, dłoń oparta na prawym barku. Mężczyzna ma białe spodnie z czarnymi wstążeczkami wokół kolan i z kokardkami po prawej. Na stopach czarne buciki. Nieco ciemniejsza koszula w kolorze złamanej bieli ma kołnierz z klapami, dość głęboki dekolt w kształcie litery V oraz szerokie rękawy z mankietami. W pasie czarny pasek, od którego biegną jakby szelki, wąskie, czarne, z białymi kropkami. Szelki na wysokości mostka połączone szerszym pasem ze wzorem, na który składają się dwa białe krzyżyki, między którymi białe kółko. Na drugiej planszy mężczyzna również w dynamicznej pozie, zwrócony trzy czwarte w prawo, twarz ukazana z prawego profilu. Lewą rękę unosi, lekko zgina w łokciu, dłoń na wysokości głowy. Prawa ręka wyprostowana, wyciągnięta za siebie. Ma na sobie brązowo-żółte buciki, białe rajtuzy, zielone spodnie sięgające kolan z brązowymi mankiecikami z kokardką. W pasie brązowy pasek. Brązowy żakiecik z długimi rękawami jest rozpięty. Ma poły wykończone żółtą lamówką.
Pod spodem szara bluzka w brązowe pasy. Szerszy na środku z dwoma żółtymi krzyżykami oraz węższy wyżej z żółtym zygzakiem. Mężczyzna ma na głowie zielony kapelusz przepasany wstążką. Z tyłu kokarda. Końcówki wstążki powiewają. Dekorację kapelusza stanowią także żółto-zielono-czerwone piórka. Trzeci kostium jest dla kobiety. Stoi przodem do nas. Głowę pochyla w lewo. Ręce układa na lewym udzie. Dłoń lewa na prawej. Kobieta ma białą sukienkę sięgającą połowy łydki. Spódnica jest szeroka. Sukienka ma krótkie, bufiaste rękawki. Górę stanowi czarny gorset. Na przodzie spódnicy fartuszek w czarne, esowate, rozetowe wzory. Kobieta ma na głowie biały wianek. Od niego z tyłu głowy odchodzi biały materiał, przypominający nieco podwitkę, chustę z białego płótna zasłaniającą szyję, boki twarzy, podbródek i uszy. Wiązano ją na czubku głowy lub spinano na karku. Czwarty kobiecy strój jest niezwykle zwiewny. To sukienka i welon w kolorze tła papieru, czyli jasnobeżowym. Sukienka jest długa, szeroka, ma krótkie bufiaste rękawki, szeroki dekolt. Góra jest bardzo dopasowana. Na głowie postać ma długi, szeroki welon. Materiał spięty jest na czubku głowy srebrną czteroramienną gwiazdką. Kobieta podtrzymuje i unosi go prawą ręką. Na sukience oraz welonie dekoracja zbliżona do dekoracji na głowie. Piąta postać, kobieta, w lewej uniesionej oraz w prawej odwiedzionej nieco od tułowia, wyprostowanej ręce trzyma śnieżynki na kijku. Kobieta ma na sobie szeroką sukienkę sięgającą połowy łydki. Góra stroju jest dopasowana, ma szeroki dekolt. Dekorację spódnicy stanowi wzór złożony z przylegających do siebie rombów, na których wierzchołkach białe kółeczka. Kobieta na głowie ma dekorację w kształcie płatka śniegu. Spod niego na głowę oraz ramiona opada półprzezroczysty materiał.
Kolejna postać zwrócona jest trzy czwarte w prawo, twarz ukazana z prawego profilu. Kobieta unosi głowę, patrzy na dłoń lewej, lekko zgiętej w łokciu, uniesionej ręki. Prawą rękę ma wyprostowaną, wyciągniętą za siebie. Kobieta ma czarne pantofelki, czarne, siatkowane rajstopy, szaro-czarną szeroką spódnicę w esowato-rozetowe wzory. Czarny gorset wykończony jest na biuście ozdobną białą falbaną. Z tego samego materiału są bufiaste krótkie rękawy. Kobieta na dłoniach ma siatkowane czarne rękawiczki. Na głowie czarną chustę w białą kratę. Materiał swobodnie opada na prawe ramię. Od niego odchodzi pięć czarnych wstążek, zakończonych formą przypominającą grzebień. Kobieta ma w prawym widocznym uchu złoty kolczyk obręcz. Kolejny projekt to szara, szeroka spódnica z ciemnoszarym wykończeniem u dołu oraz kilkoma ciemnoszarymi dekoracjami, wielokątami. Głowę modelki i jej tułów okrywa półprzezroczysty materiał, także szary, z analogiczną dekoracją co spódnica. Przebija spod niego beżowa bluzka z kołnierzykiem oraz blado-błękitny kolor na wysokości pasa. Na kartce po lewej stronie jeszcze dwa szkice ołówkiem. U góry popiersie kobiety, poniżej cała postać ukazana tyłem do nas. Kolejna kobieta w tanecznej pozie. Postać trzy czwarte w prawo, twarz skierowana w lewo. Lewa ręka uniesiona, prawa wyprostowana, odwiedziona lekko od tułowia. Kobieta ma sukienkę o analogicznym fasonie do pozostałych. Szeroka spódnica, dopasowana góra z krótkimi, bufiastymi rękawami. Ta sukienka ma zabudowaną górę z zieloną stójką. Spódnica jest jasno-różowa. Na dole dwa zielone paski. U góry z białym ząbkowaniem. Trzeci pasek wyżej, na wysokości ud, jest zielony. Na spódnicy biały, półprzezroczysty fartuszek w marmurkowy wzór. Rękawy sukienki wykończone przy ramionach oraz mankietach różowymi wstążkami. Góra jest biało-zielona. Zielony jest dół do wysokości biustu. Na środku biały wzór palmeta.
Kobieta ma na głowie biały czepiec, od którego z tyłu odchodzą dwie długie zielone wstążki. Dopełnieniem stroju są białe rajtuzy i różowe baleriny. Strój dla ostatniej z kobiecych postaci jest żółto-niebiesko-biały. Spódnica jest żółta, z niebieskim, wąskim paskiem na dole. Na spódnicy biały, szeroki, półprzezroczysty fartuch w marmurkowy wzór. Sukienka ma bufiaste rękawy, szeroki dekolt wykończony białym materiałem. W najgłębszym miejscu dekoltu prosta kokarda. Góra jest niebieska, w trzy żółte pionowe paseczki. Kobieta ma białe rajstopy i niebieskie balerinki. Dodatkiem dla tego projektu są niebieskie i żółte kokardki na prawym i lewym nadgarstku uniesionych w górę rąk oraz we włosach. Włosy sięgają uszu. Na czubku głowy zebrane w kok. W kok wpięte niebieskie i żółte tasiemki. Kokardki z wypuszczonymi długimi wstążeczkami wpięte także we włosy po bokach. Dziesiąta plansza to projekt męskiego kostiumu. Postać stoi do nas prawym bokiem w wykroku. Mężczyzna unosi lewą rękę, prawą wyciąga za siebie. Ma na sobie przylegający ściśle do ciała strój. Nogawki szaro-niebieskie. Im wyżej, tym strój jest jaśniejszy, na rękach biały. Postać zdaje się mieć rozpostarte, delikatne, biało-przezroczyste skrzydła. Są przysłonięte zwiewną, półprzezroczystą, szaro-niebieską tkaniną, która okala także szyję oraz twarz tancerza. Materiał wygląda jak unoszony podmuchem wiatru za plecy tancerza.